O chuj.
No i teraz jest ten moment.
Ja pierdzielę.
O ja pierdolę.
O kurwa, nie mam pytań.
<laughs> O ja.
To z dołu robi wrażenie, ja pierdolę.
O w chuj.
A z góry, no.
To dopiero z góry, kurczę.
Potem te filmiki takie będą, ja pierdolę, w chuj. <laughs> No bo tu się inne słowa chyba nie mogło nasuwać.
Ojejciu. O rany.
Dobra, skaczcie, bo mi ręka, kurde, zmarzła.
Powinien krzyknąć, jak wiesz, jak będzie skakał.
Nie usłyszymy, tu muzyka gra. Dawajcie! <laughs> Dobra, pomódlcie się i spadajcie, no.
Myślą, myślą dalej.
<laughs> Jeszcze zdjęcie pamiątkowe. No, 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 no.
Nie mam pytań.
<laughs> Tak się patrzy i tak nie wiem.
Nie no, jak już są na górze, to muszą skoczyć.
No nie wiem, no może nie muszą.
Nie no, nie muszą, no skąd?
Robert to nie był przekonany do tego skoku.
Ło! Ło! Ale urwał!
Nie!
Ale urwał! Ale to było! <laughs>
Dali radę.
Oni się kochają!
Ślubu nie będzie. <laughs> A to kurde, myślę, że oni niżej spadają.
Ciekawe, jak będą teraz chodzić.
Ty no, jakby tutaj do samego tego, to byłaby masakra.
Ło, a to teraz to nieźle opadają.
O nie. No kurde, bateria mi padła.
A ja mam, ja mam.
Brawo!
Ała, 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 ała! <laughs> I chuj.
Moja miejsce 18, dzisiaj w górę na 8. One Republic, Secrets. Dzisiaj gorące, jutro też pewnie gorące i jutro też.